Mnie zaintrygowało, jak czytałam książkę imiona przyjaciół narratora, czyli Cipas i Zgred. Czy to jest wymyślone, są te imiona, czy może też zaczerpnięte z życia i czy mógłbyś w jakimś szerszym stopniu wytłumaczyć ich dość oryginalne brzmienie?
Ale drążysz ten temat naprawdę. Czuję się jak wczoraj w radiu. A więc znowu z jednej strony jest tutaj ziarno prawdy, można by powiedzieć, dlatego że mam straszny problem ze spamiętaniem imion i nazwisk ludzi, z którymi obcuję, dlatego że jest ich bardzo dużo i tak w pewnym momencie bardzo wygodnie było mi zacząć nazywać moich znajomych na zasadzie różnego rodzaju ksywek. I tak rzeczywiście, jeżeli przyjrzeć się panteonowi ksywek moich znajomych, w rodzaju pięknego zwierza, żula zdaje się nawet i paru innych tego rodzaju atrakcji, no to nie ma co się dziwić, że przyjaciele głównego bohatera w książce mają ksywki Cipas i Zgred. Oczywiście kto książkę przeczyta, dowie się, dlaczego Zgred jest Zgredem, a Cipas jest Cipasem. Nie będę też ukrywał, że znam osobiście człowieka, który ma ksywkę Cipas. Jest całkiem szczęśliwy. Zdrobniale mówią do niego Cipek. Normalny człowiek, już przyzwyczaił się w zasadzie, że tak mówią do niego w ten sposób. To chyba tak mógłbym odpowiedzieć na to pytanie. Trochę prawdy w tym jest oczywiście, natomiast ksywki głównych bohaterów to nie są wzięte bezpośrednio z życia ksywki moich przyjaciół. Taki był ogólny pomysł na książkę, że w tych czasach, kiedy dookoła siebie mamy mnóstwo rekinów, każdy pędzi za tą karierą, za pieniędzmi, wydaje mu się, że w życiu ma nieskończone możliwości, wszystko może bez końca zaczynać od początku. Wydaje mi się, że miłość i przyjaźń to są wciąż takie bardzo mocne i prawdziwe uczucia, które pozwalają się zatrzymać, które pozwalają się zastanowić nad tym, co tak naprawdę jest ważnego w życiu. I te historie, które są opisane w książce, różnego rodzaju nauczki, które główny bohater dostaje od życia, naprowadzają go właśnie na taki tor myślenia, że miłość i przyjaźń, mimo że się bardzo zmienia przez lata, jest najważniejsza. Absolutnie. I między innymi o tym także jest ta książka.
A jak myślisz, co narrator, gdyby można było z nim porozmawiać, powiedziałby o współczesnej muzyce, bo tam są poruszane hity z lat 80., 90.
Tak, muzyka lat 80. i 90. to jest moja absolutna miłość. Przede wszystkim dlatego, że miałem starsze rodzeństwo, które słuchało takiej muzyki. To są te chwile, których się chyba nigdy nie zapomina. Jak Włącza się pierwszy raz w życiu Kasprzaka. Czy Państwo w ogóle jeszcze pamiętacie, co to był Kasprzak? Pewnie część osób pamięta, co to takiego. Włącza się owego Kasprzaka, tam leci radiowa trójka i nagle słyszy się piosenkę Petera Gabriela. Dla mnie tego rodzaju sytuacje zawsze kończyły się w ten sposób, że wyskakiwałem z łóżka, podbiegałem do głośnika tego radia, radiomagnetofonu. Starałem się zrozumieć, o czym ten człowiek śpiewa. Potem starałem się usłyszeć, kim ten człowiek jest. Boże, niech ten pan, który tam mówi do mikrofonu, wreszcie go przedstawi. Przynajmniej będę wiedział, kto to taki. Przez bardzo długi czas byłem absolutnie przekonany, że historie opowiadają tylko książki i filmy. A tymczasem po wielu latach jestem absolutnie przekonany, że znakomite historie opowiadają także piosenki. Mam nadzieję, że dużo takich historii znajdziecie także w tej książce.
Były już demony, prawda, opowiadania grozy.
Były, przyznaję się.
Jest teraz piękna, romantyczna opowieść o miłości. Co będzie dalej? Czym nas zaskoczysz?
To jest przerażające pytanie, dlatego że mam całe mnóstwo historii, wydaje się czasami, że w rękawie do opowiedzenia. Wydaje się także, że powinienem także cały czas was, czytelników, zaskakiwać czymś nowym, jakimś nowym pomysłem. Był zbiór opowiadań grozy, teraz mamy powieść romantyczno-obyczajową. I powiem szczerze, że po tych wszystkich ciężkich pytaniach, które w ciągu ostatnich tygodni mnie spotkały w związku z tą książką, czyli czy ja rzeczywiście coś wiem o tych trójkątach romantycznych, tak? A ci przyjaciele, to czy oni są rzeczywiście tacy jak w książce? A te wszystkie dziewczyny tam opisane, czy ja miałem coś z tym wspólnego rzeczywiście? Tych pytań było tak bardzo wiele, że następna książka to chyba będzie powrót do grozy. Następna książka będzie w klimatach mroczniejszych dużo bardziej niż muzykologia, aczkolwiek nie będzie to groza klasyczna, będzie to thriller połączony z kryminałem. Powieść nosi roboczy tytuł Cmentarzysko i mam nadzieję, że po wakacjach już będzie coś więcej, czegoś więcej będzie można się dowiedzieć o tej książce. Książka, jeszcze raz powtórzę, o muzyce, o miłości, o przyjaźni. Mam nadzieję, że Wam się będzie podobała.